Nowa afera z rządem i Lewandowskim. Jak się okazuje, kasa z C P K poszła na jedną z jego organizacji. Sojusznik Rosji uderza w uciekinierów, co tak naprawdę sprawia, że ludzie panikują. Europa ma dość imigrantów. Masowe deportacje właśnie się zaczynają. A na koniec potężny skandal w Berlinie. Podstawka, witam szanownych Państwa bardzo serdecznie, bez przynudzania, lećmy od razu z pierwszym tematem.
W ostatnich tygodniach pojawia się coraz więcej informacji na temat płatności wykonywanych przez spółkę Centralnego Portu Komunikacyjnego. Okazało się, że jednym z beneficjentów była firma Store dziewięć, która należy do Roberta Lewandowskiego. Jaką konkretnie kwotę i na co została ona przeznaczona? O tym poinformowano w R M F F M przez Marcina Horałę, byłego pełnomocnika rządu do spraw Centralnego Portu Komunikacyjnego. Kwestia budowy Centralnego Portu Komunikacyjnego wywołuje w ostatnim czasie wiele intensywnych dyskusji i debat, które wykraczają poza świat polityki. Nie ma w tym nic zaskakującego, bo w końcu mowa o potencjalnie największej inwestycji w historii nowożytnej Polski, której koszt miałby wynieść aż sto pięćdziesiąt pięć miliardów złotych. W ramach tego miałoby powstać między innymi lotnisko i sieć nowych linii kolejowych. A co ma kolej do C P K? Polacy chcieliby mieć szybkie i dobre połączenia kolejowe, które nie są uzależnione od tego, czy powstanie, czy nie C P K, wskazywał Zbigniew Boniek na początku lutego. Przyszłość projektu nie jest jasna po zmianie władzy, która nastąpiła w wyniku październikowych wyborów parlamentarnych. Rząd Donalda Tuska analizuje umowy podpisane przez spółkę C P K, co ujawniło wiele niezrozumiałych płatności, jak na przykład czterysta tysięcy złotych dla parafii pod wezwaniem świętego Stanisława Biskupa i Męczennika w Wiskitkach na renowację ołtarzy.
W sensie, że pieniądze trafiły do Lewandowskiego z zamiarem przeprowadzenia wielkiej promocji. No, jest to z pewnością ciekawe rozwiązanie, bo nie wiem, jak inaczej je nazwać, w jaki sposób ma działać taka promocja. Piłkarz poleci port lotniczy, bo wiecie, ja nie mówię, że człowiek ten nie ma siły przebicia, ale jest to z pewnością nietypowe rozwiązanie, by przy takiej inwestycji posługiwać się właśnie celebrytami typu Robert Lewandowski. Zazwyczaj podobne działania mają miejsce, gdy chcemy coś nagłośnić, chcemy, żeby reszta kraju o tym usłyszała, a z C P K sytuacja jest raczej taka, że wszyscy już o, ty, o istnieniu takiej inwestycji cokolwiek słyszeli. I pytanie, czy ta twarz Lewandowskiego jest w stanie faktycznie przekuć się pozytywnie na to wszystko. No wiadomo, coraz większy rozgłos zawsze jest w jakiś tam, w jakimś stopniu może być na korzyść. Jeszcze o ile Lewandowski to Lewandowski, ale tam pieniądze nawet dostała jakaś e, gazetka kościelna i to całkiem dużo pieniędzy. Z tym, że opinie na temat projektu są dość zróżnicowane. Może ma to więc wpłynąć na powszechną opinię. Jak pokażą, że idol wielu Polaków popiera w ten czy inny sposób inicjatywę owianą mieszaną sławą, to może poprawić to z perspektywy e, społeczeństwa takiej pozytywnej, przynajmniej dla części osób, które mogłyby to wesprzeć. Tylko no już teraz przecież e, no, zdecydowana większość Polaków popiera projekt C P K. Nie zapominajmy o tym, że opinie na jego temat nie bez powodu są takie, a nie inne. Jestem przekonany, że była to umowa między Tuskiem a Niemcami. Wy blokujecie Polakom pieniądze, aż my wrócimy do władzy, w zamian oddamy wam znacznie więcej, ocenia europoseł Patryk Jaki. Nie jest to skrajnie niemożliwy scenariusz. No i oczywiście zamieszania jest znacznie więcej, od ogromnych kosztów, po opóźnione terminy, audyty, dziwnych specjalistów, no i mieszkańców, którzy według niektórych mieli być w ten czy inny sposób wypędzani z lokali pod budowę portu. Dziwne, że narracja władzy się tak zmienia. A może to po prostu jest część większego planu. Lećmy dalej.
Rosjanie, którzy zdecydowali się na przeprowadzkę do Serbii, napotykają na coraz więcej trudności związanych z ich pobytem w tym kraju. Na przykład Jelena Koposowa, pięćdziesięcioczteroletnia tłumaczka, która po przeniesieniu się do bałkańskiego kraju podpisała list otwarty krytykujący agresję wojsk Władimira Putina na Ukrainę. Teraz uznano ją za zagrożenie dla bezpieczeństwa Serbii. Jest to tylko jedna z wielu podobnych historii. Koposowa jest jedną z licznych osób, które znalazły azyl w Serbii, uciekając przed reżimem prezydenta Władimira Putina i konfliktem na Ukrainie. Belgrad, dążąc do członkostwa w Unii Europejskiej, jednocześnie otworzył swoje granice dla dziesiątek tysięcy Rosjan, pomimo sankcji wprowadzanych przez wspólnotę. Jednak obecnie wiele z tych osób, które wyraziły antywojenne stanowisko, otrzymało zakazy wjazdu lub ich pozwolenia na pobyt zostały anulowane, ponieważ mogą one stanowić zagrożenie dla bezpieczeństwa Serbii. Działacze na rzecz praw człowieka wskazują, że problemy z pobytami Rosjan mogą być związane z bliskimi stosunkami prezydenta Serbii, Aleksandara Vučića, z Putinem. Ludzie krytycznie nastawieni do działań Putina są postrzegani jako duże zagrożenie dla reżimu w Moskwie. Dlatego właśnie ci ludzie są na celowniku władz serbskich, jak wyjaśnia Predrag Petrowicz, koordynator badań w Belgradzkim Centrum Polityki Bezpieczeństwa, cytowany przez agencję Associated Press.
Serbia jest w dość ciekawej sytuacji, bo z jednej strony chce się trzymać z Rosją, z drugiej dąży do <laughs> członkostwa w Unii. Jest to dość e, dziwne, że u nas mówi się o Serbii w taki sposób, że kraj ten jest kompletnie zależny od Rosji, że oni zrobią w zasadzie wszystko, co im dyktuje Putin, a z drugiej strony organizują schrony dla osób uciekających przed reżimem. Nie jest to też raczej kompletnie przypadkowe. Jak chyba wszędzie na świecie, opinie w społeczeństwie są bardzo zróżnicowane względem tego, która ze stron chce iść yy, i kogo chcą popierać obywatele. W stolicy Serbii zorganizowano w sobotę dwie osobne demonstracje poparcia dla Ukrainy i Rosji. W pierwszej wziął udział między innymi ambasador Ukrainy w Belgradzie, który przyznał, że pozytywnie zaskoczyła go jej frekwencja, poinformował dziennik Danas. No i jak widać, nigdzie sytuacja nie jest do końca jasna co do tego, w którą stronę będziemy zmierzać. U nas przypuszczalnie dzisiaj sytuacja wyglądałaby podobnie jak w Belgradzie, gdyby do jakiejś manifestacji miało dojść. Z tym, że u nas wolność słowa opiera się na tym, że jest dozwolona, dopóki nie ma słowa o Rosji. Myślicie, że jakby miała u nas miejsce manifestacja popierająca politykę rosyjską, to zostałaby dopuszczona? No, nie ma takiej opcji. Wydaje się, że nie jest to też taki skrajny scenariusz. I to jest jedna z takich opinii, której po prostu wygłaszać u nas nie można. I dla nas jest to coś po prostu bezdyskusyjnego. Tak samo jak przy kowidzie nie można było mówić o e, przypuszczalnie negatywnych skutkach szczepień czy lockdownów, bo to no nie wolno o tym mówić, nie? Taką mamy wolność. Następny temat.
Nieakceptowalne tak o kosztach utrzymania osób ubiegających się o azyl w Wielkiej Brytanii.
Aby złagodzić problem braku miejsc w więzieniach i ograniczyć koszty, brytyjski minister sprawiedliwości Alex Chalk chce, by zagraniczni sprawcy lżejszych przestępstw nie byli sądzeni, tylko deportowani z dożywotnim zakazem powrotu do Wielkiej Brytanii. Istnieją przypadki, w których jest absolutnie słuszne, że będziemy chcieli przeprowadzić proces karny, aby zapewnić, że dana osoba zostanie odpowiednio ukarana, ale będą też inne przypadki, w których w interesie publicznym będzie po prostu wydalenie ich z kraju, powiedział Chalk. Dziennik Daily Telegraph przywołuje statystyki Ministerstwa Sprawiedliwości, z których wynika, że w więzieniach i aresztach w Anglii i Walii przebywa obecnie dziesięć tysięcy czterysta czterdzieści jeden cudzoziemców, zatem stanowią niespełna dwanaście procent z ogólnej liczby osiemdziesiąt osiem tysięcy osadzonych. Około trzy tysiące trzysta zagranicznych przestępców jest w aresztach. Zostali oskarżeni, ale nie zostali jeszcze skazani. To właśnie te osoby mogłyby w pierwszej kolejności zostać deportowane. Chalk przyznał, że do pomysłu deportowania zagranicznych sprawców przestępstw skłoniła go silna frustracja z powodu kosztów ponoszonych przez podatników w związku z utrzymywaniem więźniów. Wynoszą one czterdzieści siedem tysięcy funtów rocznie na każdego osadzonego.
Trafiamy Przewoźników. Ponadto w tamtym tygodniu do Francji dotarła pierwsza transza z czterystu siedemdziesięciu milionów funtów. Władze
I teraz tak, jak wynika z danych Eurostatu dotyczących nakazów opuszczania terytorium, skuteczna polityka powrotowa jest dla krajów Unii Europejskiej ogromnym wyzwaniem. W czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zrealizowano tylko dwadzieścia trzy procent nakazów, a w poprzednich kwartałach wcale nie było dużo lepiej. No i dobra, ale mowa tutaj o e, Wielkiej Brytanii, kraju, który zalany jest mieszanką kulturową. Oczywiście warto pamiętać, że w tej wybuchowej londyńskiej mieszance jest również wielu Polaków, którzy się tam osiedlili i ułożyli sobie życie. Jest ich tam całkiem sporo. Warto jest mieć więc na uwadze, że i niektórych naszych rodaków taki los może przecież czekać. Natomiast jeżeli mieszkacie w Polsce, to pewnie nie musicie się niczego teraz obawiać. W końcu u nas są tylko Ukraińcy, nie? Wygląda na to, że sytuacja i u nas skrajnie się zmieniła. Zakład Ubezpieczeń Społecznych opublikował najnowsze dane dotyczące cudzoziemców pracujących w Polsce, a z przedstawionych statystyk wynika, że najwięcej ubyło w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku osób z Rosji i z Gruzji. Ważne, że dalej nie jest tak jak w Niemczech czy Francji. A propos Niemiec, to oni również szukają różnych rozwiązań. Niemcy chcą zmniejszyć przepływ pieniędzy od imigrantów do krajów ich pochodzenia. Z tego powodu <clears throat> zostanie wprowadzona specjalna karta zamiast gotówki dla osób, które oczekują na azyl, podaje Deutsche Welle. Premier Hesji uważa, że to krok w kierunku zniechęcenia do nielegalnej imigracji. No ale na dodatek, jeśli dobrze pamiętam, to blisko miesiąc temu Roland Hartwig, asystent liderki A F D, czyli no bardzo mocnej partii prawicowej w Niemczech, wziął udział w spotkaniu z przedstawicielami ruchów, jak to nazywają nasze media, neonazistowskich i biznesmenami, w czasie którego padła propozycja, by z Niemiec byli deportowani również ci imigranci, którzy uzyskali niemieckie paszporty. A już odchodząc od tematu Unii Europejskiej, to udało mi się w niezwykle stronniczym wpisie Gazety Wyborczej, krytykującym po całej długości postać Donalda Trumpa, znaleźć taki fragment z jego wypowiedzi. Zapieczętuję granice, bo teraz w naszym kraju trwa inwazja. No, chodzi oczywiście prawdopodobnie o to, że i on, jeżeli dojdzie do władzy, a raczej na pewno dojdzie, miałby zamiar zająć się słynną granicą z Meksykiem. Ciekawe, jak w tym wszystkim odnajdzie się Polska, jakie będą nasze rozwiązania na powstrzymanie tej fali. Lećmy dalej.
Berlin is that kind of festival where magic happens.
Ogromne kontrowersje wywołała gala festiwalu filmowego Berlinale, podczas której wygłoszono zarzuty wobec Izraela o dopuszczenie się czynów przypominających ludobójstwo w czasie trwającej konfrontacji z Hamasem. Nie ma miejsca na antysemityzm i ma to zastosowanie również wobec artystów, oświadczył burmistrz miasta Kai Wegner we wpisie opublikowanym w serwisie X. W trakcie festiwalu filmowego w Berlinie kilkoro artystów podczas ceremonii wręczenia nagród wyraziło oskarżenia przeciwko Izraelowi za dopuszczenie się czynów przypominających ludobójstwo w Gazie. Amerykański reżyser filmowy Ben Russell, który otrzymał nagrodę za film Direct Action, wyreżyserowany razem z Francuzem Guillaume Caillot, pojawił się na scenie w palestyńskiej kefidzi, ochronnym nakryciu głowy i twarzy, które jest szeroko rozpoznawane jako symbol palestyńskiego nacjonalizmu. Palestyński filmowiec dokumentalny Basel Adra zdobył nagrodę za No Other Land, film o przesiedleniu Palestyńczyków z zachodniego brzegu. Oskarżył on Izrael o bombowy incydent i skrytykował sprzedaż niemieckiej broni państwu żydowskiemu. To, co miało miejsce wczoraj na Berlinale, stanowiło nieznośne bagatelizowanie sytuacji. W Berlinie nie ma miejsca na antysemityzm i odnosi się to także do środowiska artystycznego. Oczekuje się, że nowe kierownictwo Berlinale zadba o to, by podobne zdarzenia się nie powtórzyły, napisał w serwisie X burmistrz Berlina Kai Wegner.
Everyone was so excited and motivated. So for us it was a, a big reward.
Społeczeństwo Unii Europejskiej zdaje się być dzisiaj, jak już zapewne wiecie, dużo bardziej zamknięte niż do niedawna. Z tym, że to dość, ta zamkniętość jest dość względna i ruchoma. Trochę krytykujemy Izrael, trochę Palestynę, trochę całą resztę wschodniego świata, oczywiście również Rosję, no i nas samych, nasze zachodnie rządy. Nie wynika to znikąd, chociażby właśnie przez takie działania jak ta cała proizraelska propaganda. Dzisiaj nasze zaufanie względem naszych przedstawicieli jest tak szeroko podważane. No cóż, bardzo dziwne czasy nastały.